Siemanko, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Karma The Dark World. Wzięliśmy coś. Co to było? Już wam powiem. Mm. To coś. Nie wiem, jak to nazwać. To jest po prostu dowód zbrodni Shena. Idziemy go w tym momencie przesłuchać. Tak jak to było powiedziane na końcu poprzedniego odcinka, mamy teraz taką możliwość. Musimy skorzystać z tej poczty pneumatycznej. Tutaj coś się nam dzieje.
Sean?
Tak za bardzo nie mogę iść, ale dobra. Już idę. Dobra. Idziemy za tą postacią. Czyżby to był ten cały Shen?
Stay there!
Zostań tutaj, tak, drzyj się.
Where'd he go?
No właśnie, gdzie on jest teraz? U. Tutaj możemy przejść. Wow, co tu za kurcze pomieszczenie. Full zasłonięte, jakaś rodzinka przy stole. Wcina obiad, kolację. Obiad o kolację. Nie wiem. W ogóle wyglądają jak laleczki takie. Okej. Idziemy dalej tunelem. Tunelem zasłon. To jakieś prezenty? Czyżby to były jakieś... Świnta, świnta? Karta z życzeniem. Mam nadzieję, że zostanę, zostaną naukowcem, jak, tak jak tata. Okej, Grace. Dzisiaj są moje urodziny. Tata kupił wołowinę i mieliśmy wspaniałą kolację. Dziennik córki Shena. Mhm. Chociaż tata zawsze wraca do domu późno, mama, mam mówi... Jakoś tak dziwnie to jest przetłumaczone. Mama mówi, że jest wspaniałym naukowcem. Chce zostać naukowcem tak jak tata, jak tata, jak będę duża. Aha, to jest tak po prostu pisane chyba właśnie po dziecięcemu. Tak nie do końca. Drzwi są zostawione tutaj jakimś taborecikiem, także nie przejdziemy, widzę. A możemy tam na coś luknąć? Nie no, widać tylko trzy misie na łóżku. Aha. Te postacie już gdzie indziej się znajdują. Home, sweet home. Ej, ale to jest troszkę creepy.
Fajnie, że drzwi zamknięte. To co, mam podjadać po was? No nie za bardzo mam co do roboty tutaj, a przeczytam jeszcze... Aha, nie, to jest... To już czytaliśmy przecież. Ja pierniczę, oni są znowu gdzie indziej. Jasna pała. Nie straszcie mnie tak. Dobra, idziemy gdzieś windą. Lewiatan. Coś do odsłuchu. Dyktafon w długopisie. Kaseta zero dwanaście. D. Dasein. Nie mam pojęcia co albo Design?
The time is now nine forty-five p m, concluding test twenty-five. Damn it.
Is that Sean?
Być może. Wszędzie zegary. Jasny pieron, ludzie! Przestańcie. Ciemno jest. Ja tu mam taki klimat w pokoju troszkę nie za wesoły. Ale w sumie sam sobie taki stworzyłem. Co tam kurde jest? Ja pierdzielę. Najgorzej. Ciemno, latarka mi się ledwo świeci. Trupy. No, zaczyna być wesoło. Zajebiście. W końcu coś się dzieje w tej grze. Design. zero trzynaście.
Understood. Professor, is there a way to free his consciousness from that huge body? Just like you and...
Nie za bardzo wiem zbyt wiele po tych nagraniach. Myślę, że może nie jestem sam.
Verdammt!
Ja pierdzielę. Verdammt! Po niemiecku coś mówią. W ogóle jak ładnie jestem ubrany, widzę po bucikach. Spodnie w kantkę. I lakierki. Wow, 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 wow. Nieciekawie. Nie podoba mi się to, szczerze. Zaczynam się lekko bać. Nie mogę jeszcze otworzyć drzwi. Powiem wam, w słuchaweczkach to jest klimacik.
What? Me?
Mhm. Ktoś woła do nas. Być może to żona Shena. Kto wie. To znowu ta czarna maź. Wow, ile ich tu jest, skurczybyków wszystkich. Jasny pieron! Chłopie, przestań tak robić. Kurde, nie, to nie ma. Wiecie co, no to nie jest czas na takie rzeczy. Wow. Ależ kogoś mordują. Ja pierdzielę, kogoś rozciągło. Kliment. Wyszarpało nogę komuś tam. Z zawiasów. No i nie ma. Ty, ja tam chyba mógłbym wskoczyć, ale... To chyba nie teraz. No nie, no dobra, teraz, bo nie ma innego wyjścia. No to okej, zróbmy to. Bungee! <coughs> O, sorry.
Oj, przepraszam, ale mnie coś, kurde, choroba wzięła. Nie miała kiedy. Taśmy nagraniowe. Hans Miller. Hans Müller. Te same postaci. To jest Adam. A to Ewa. Adam. Czy jest może Adam? Nie wiem, a jest Ewa? Dzisiaj nie. Dzisiaj akurat Ewy nie ma. Dobra, tu możemy przejść. To jest to samo pomieszczenie. Adam, Ewa krzyczy na Adama. Adam się troszkę boi. Mała Ewa też się boi. Chowa się za kanapą. To chyba koniec Adama. Czy teraz będzie możliwość przejścia? Nie, dalej jest zabarykadowane. Mamy coś innego, już inny wpis. Od tego dnia prawa noga taty wygląda jak zimny kawałek drewna. Ma trudności z poruszaniem się i zawsze potrzebuje pomocy mamy. Nie wiem dlaczego, ale każdej nocy słyszę, jak się kłócą. W łazience nie ma ciepłej wody i nie możemy włączyć w nocy światła. Czyli ewidentnie coś jest nie tak. Noga misia jest uszkodzona. Wow. Ale ktoś puka. Dosyć głośno. Nie, to nie tutaj. Mam otworzyć. Ale chyba tutaj. O, zgadza się. Dobra. Znowu to pomieszczenie. Adam pracujący z Ewą. Hans Miller. Siema. Nie za bardzo skłonni do rozmowy. Przez telefon są ludzie w tej grze. A może na tym? Nie wiem. Znowu pokój. O, tutaj już coś chyba ewidentnie się wydarzyło. Kartka. Podejrzany list do Shena. Znam kogoś, kogo interesuje czarny materiał, który badałeś w instytucie. Zorientuj się, czy możesz zdobyć dla mnie próbki. Pieniądze nie stanowią problemu. Wpadnę za dwa dni i wtedy porozmawiamy. Czarny materiał? Czy to ten, przez który wcześniej przechodziliśmy, macialiśmy stopami? Znowu teddy bear.
A pluszowa mama miś, a tata miś. Dobra, rozumiem. Dobra. Część trzecia. Nikt mamy nie w domu od trzydziestu ośmiu dni, a tata zawsze wraca późno. W każdy weekend każe mi siedzieć w moim pokoju, kiedy on szepcze do jakiegoś dziwnego nieznajomego. nieznajomego. Lubię, gdy przychodzą goście, bo zawsze zostawiają mnóstwo smacznych przekąsek, jakich nigdy wcześniej nie jadłam. Kiedy będą moje urodziny, będę życzyła sobie, aby mama i tata wrócili do siebie i abyśmy mogli być znowu szczęśliwą rodziną. Co tu się wydarzyło do Jaska? O, Ewa płacze. Nie możemy tu wejść. Nie podoba mi się to, słyszę płacz i... Ja pierdolę! Ja pierdolę. Dawaj go! Córka miś. Dobra, mamy wszystkie. Córka miś to ta najmniejsza, tata miś to ten duży big boy. No i? Ja pierdolę, ludzie, nie no to jest masakra, nie? Słyszycie to? Ale mi mrozi. Dobra, uciekam stąd, bo nie wytrzymam. No to jest dalej ta sama część. Spadam stąd. Gra mi nie daje dojść do drzwi. Wow. Ale psycha. Wreszcie ktoś dzwoni.
Peace, freedom, slavery, ignorance, strength.
Wojna.
No, ewidentnie Ewa miała urwanie głowy.
War. Peace.
Dobra, słyszałem to już.
War. Peace. Freedom. Slavery.
Fajnie. Cieszę się. Cały czas się wszystko powtarza.
War. Peace. Freedom.
Co to za pętla piekielna.
Slavery. Strength. Ignorance.
Dobra, nie chcę tego słuchać. Wow. Dobra, może tu się wreszcie dogadamy?
Peace.
Nie.
Freedom. Slavery. Ignorance. Strength.
Okej. Czy możemy się dowiedzieć czegoś więcej?
Peace. War.
Czy to jest jakaś kolejna z zagadek?
War. Peace. Freedom. Slavery. Ignorance. Strength.
Okej, fajnie. Fajnie, bo mogę przechodzić tutaj. W zasadzie czeka mnie jedno i to samo. Ciągle po prostu
Peace. War.
Peace, War. Tutaj mówi. Tutaj już nic nie mówi.
War. Peace.
War, Peace. War, Peace, Peace, War, fajnie.
War. Peace. Freedom. Slavery. Ignorance. Strength.
Ja chyba mam po prostu nie odbierać tego.
War.
Tutaj drzwi chyba mam nie... zbytnio nie odbierać. Czy drzwi telefonu. Ej, nie kumam mordę, ja tutaj jestem teraz totalnie pogrzebany.
War. Peace.
O.
War. Peace. Slavery. Freedom. War. Peace. Freedom. Slavery. War. Peace. Freedom. Slavery. Ignorance. Strength.
Tutaj. Ja wiem, ale jestem na speedzie.
War. Peace. Freedom. Slavery. Strength. Ignorance.
Jeden ten sam czort.
War. Peace. Freedom. Slavery. Ignorance. Strength.
Bardzo się cieszę.
War. Peace. War. Peace. Slavery. Freedom.
O. O. Udało mi się przejść przez te dziwne miejsca. Wow. Ale kurde mindfuck. Aha, jestem na stole. Teraz się skapnąłem. Ta czarna maź, o której wcześniej było, była mowa.
Siema. Jak tam? Mogę się napić? Dziękuję bardzo. Okej. Aha, tutaj. No i z powrotem w tym pokoju. Ale mamy tutaj jakiś nowy list. Powiadomienie o zaległościach. Droga pani Heidi Mendes. Z przykrością informujemy, że pani mąż Shen Mendes, wybitny pracownik, zginął tragicznie, pomagając nam w dochodzeniu. O kurde. Korporacja Lewiatan zawsze opiekuje się pracownikami, którzy poświęcają się firmie. W związku z powyższym zapewniamy pani do podstawowe zabezpieczenie społeczne do czasu osiągnięcia przez pani dzieci pełnoletności. Należy jednak pamiętać, że odliczona zostanie proporcjonalna kwota kredytu społecznego. Zapasy można odbierać w każdą środę o godzinie piętnastej. W bocznym wejściu do działu spraw wewnętrznych prosimy pamiętać, że spóźnienie dłuższe niż pięć minut zostanie uznane za trwałe zrzeczenie się z prawa do zabezpieczenia. O kurde. Czas każdego pracownika jest także czasem firmy, zaś punktualność jest kluczem do wysokiej efektywności. Prosimy również o przygotowanie się do przeprowadzki do Śródmieścia w ciągu tygodnia. Pani rodzina zamieszkuje obecnie w mieszkaniu przeznaczonym dla personelu wysokiego szczebla Instytutu Badawczego Winstona. A liczba lokali tego typu jest ograniczona. Dziękujemy za Pani zrozumienie. Instytut Badawczy Winstona. Dobra. Shen nie żyje. Okej. Tyle wiemy. Bardzo dobrze. Znaczy, niedobrze, ale no, wiecie. O, mała Ewa chyba nie za dobrze kończy. Też. Przepraszam cię, muszę wziąć ci ten dzienniczek. Mam nadzieję, że się nie obrazisz. Mamy nie ma w domu już od stu trzydziestu jeden dni, a tata nie wraca od trzech dni. Nie mam mu tego za złe, pewnie poszedł szukać mamy. Na pewno. Jestem taka głodna, ktoś pukał dziś rano do drzwi, ale tata mówi, żeby nie otwierała drzwi obcym, kiedy nie ma go w domu. Ale jestem taka głodna. Ja pierdolę. Ale chore. Dobra, to, to naprawdę zaczyna być dobre. To naprawdę zaczyna być dobre. Ach. Oho. Zamknęli nam. Ale otwarli tutaj na szczęście. Exit. Mamy wyjście.
Znowu to samo miejsce. Widzę, że możemy tu wejść. To już za oko. Zacne. Oko, które mnie śledzi. I to nawet nie jedno.
I'm sorry. None of this should have happened.
What? No! Ah!
Déjà vu.
Uh, my head. What happened? Was I dreaming? I need to send the evidence.
Mhm. Czyli chyba właśnie mieliśmy możliwość wejścia właśnie typowo w głowę. W głowę przestępcy przesłuchiwanego, czyli rozumiem już, na czym to mniej więcej polega. Ciekawe, ciekawe, naprawdę ciekawe rozwiązanie. Ciekawa, ciekawa akcja w ogóle tutaj się rozgrywa. No, bardzo, bardzo dobrze. Yy, Okej, ale ja tutaj zakończam ten odcinek. Dalsze losy Daniela poznamy w kolejnym odcinku, w kolejnych częściach. Ja wam aktualnie dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że materiał wam się podobał. I oczywiście do usłyszenia i zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć.